Dziś rano na antenie Vox FM na żywo rozpoczęliśmy dzień wiadomością, która rozgrzewa serca. Już dziś wieczorem na placu przed Pałacem Kultury i Nauki w Warszawie odbędzie się wyjątkowe wydarzenie Taniec pod Gwiazdami, czyli charytatywna impreza taneczna pod gołym niebem organizowana przez Vox FM we współpracy z Fundacją Pomocy Dzieciom. Relacja reportera. Jest godzina 18, a na miejscu gromadzi się już tłum ludzi. DJ grają największe hity disco, polo i dance, a wolontariusze rozdają opaski, wodę i uśmiechy. Atmosfera jest niesamowita, cała Warszawa tańczy. Cel wydarzenia. Celem akcji jest zebranie co najmniej 50 tysięcy złotych na rehabilitację dzieci z chorobami neurologicznymi. Cały dochód z wydarzenia trafi do Fundacji Mały Bohater. Wypowiedzi organizatorów i artystów. Arek z Vox FM, prowadzący wieczoru, mówi ze sceny, bo muzyka to nie tylko zabawa, to też serce i solidarność. Dziękujemy, że jesteście tu z nami. DJ Starboy, gość specjalny z Hiszpanii. Gram dziś seta specjalnie dla dzieciaków. Kocham taką energię Warszawa, jesteście niesamowici. Opinie uczestników. Ania, studentka z Wrocławia. Przyjechałam tu specjalnie z przyjaciółmi. Tańczymy, bawimy się, ale wiemy, że to dla dobrego celu. To najlepszy wieczór tego lata. Zakończenie. Vox FM kończy relację na żywo słowami. Jeśli nie możesz być z nami na miejscu, śledź transmisję na stronie voxfm.pl lub aplikacji Vox FM. Możesz też dorzucić swoją cegiełkę przez nasz link charytatywny. I dodajemy, muzyka łączy, a razem możemy więcej. Dziękujemy, że jesteście z Vox FM.